Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku i dzisiaj na tapetę bierzemy kalendarz adwentowy z Isany. Yy, musicie wiedzieć, że nagrywam na dwa urządzenia, więc raz patrzę tu, raz patrzę tu, yy, więc yy, wybaczcie, jeśli wzrok będzie mi uciekał, yy, ale właśnie pokazuję Wam ten kalendarz adwentowy z Isany. Znajdziecie go w Rossmannie, zarówno online, chyba jeszcze jest, a jak nie, no to na pewno znajdziecie go stacjonarnie. Kosztuje pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Słuchajcie, tutaj mamy informację, że odkryj świąteczną kolekcję dwunastu płatków pod oczy i dwunastu maseczek w płachcie, więc spodziewam się maseczek w płachcie, płatków pod oczy, czyli czegoś, co uwielbiam. Nie przedłużajmy i zobaczmy, co ja tutaj mam. Tutaj Wam się pojawi, ile wychodzi za jedno okienko, a ja zabieram się za otwieranie. Dobra, tutaj mam odkryć. On w ogóle tutaj też ma pokazane już, z czym mamy do czynienia. Z jednej strony są płatki pod oczy, z drugiej strony są maseczki, więc yy, możemy sobie już co nieco przeczytać. Zobaczę, która jest pierwsza, no i będę Wam tutaj relacjonować. Otwieramy i y, tak wygląda właśnie to otwieranie, więc nie ma okienek, tak jak w zwykłych kalendarzach, a wyciągamy sobie po prostu maseczkę po maseczkę codziennie. I numerek jeden. Jak widzicie, w ogóle mam wrażenie, że te maseczki są bardzo <laughs> małych rozmiarów. Mamy tutaj maseczkę w płachcie, zimową regenerację. Jest to maseczka, która zawiera kwas hialuronowy i pochodną witaminy C. Ma też trehalozę i tutaj widzę, że inne składniki, więc tak wygląda pierwsza maseczka. Zobaczymy, co będzie dalej. I okienko drugie, mamy tutaj płatki pod oczy. Zobaczcie w ogóle, jakie mają fajny kształt, takie gwiazdki betlejemskie, również zimowa magia. Ta sama, to samo jakby działanie. Mamy tutaj płatki, które mają połączenie składników aktywnych, takich jak kwas hialuronowy i pochodną witaminy C. I to jest efekt hydrochłonny, cokolwiek to yy, znaczy. Zobaczymy. Wydaje mi się, że to jest bardzo podobny skład. To jest jak po prostu, wiecie, takie kombo, te same składniki aktywne, więc tak to się prezentuje. W ogóle strasznie grube są te płatki pod oczy. Nie wiem, będziemy testować. Fajnie, że jest też pokazane tutaj, pani ma pokazane, jak w ogóle je nałożyć pod oczy, chociaż to było jasne, że gwiazdki idą od zewnątrz, prawda? I kolejna maseczka. Tutaj mamy znowu maseczkę w płachcie, czyli będzie na przemian. Jedna maseczka będzie w płachcie, druga będzie pod oczy. I tym razem mamy maseczkę w płachcie z ekstraktem z malin oraz ceramidami, która nadaje skórze świeży wygląd, promienny blask, idealnie dopasowuje się do twarzy, umożliwiając wchłanianie składników aktywnych. Będziemy testować, zobaczymy, właśnie jak ona będzie wyglądała na twarzy, bo też jestem bardzo ciekawa, jak wielkościowo z tą maseczką, bo tak jak Wam, jak Wam mówię, opakowanie jest nieco mniejsze niż te standardowe maseczki. Numer cztery to, jak widzicie, znowu właśnie płatki hydrożelowe. One mają kwas hialuronowy i ekstrakt z malin, czyli nie mają tutaj ceramidów, tak jak ta maseczka w płachcie. I tym razem mamy tutaj kształt choinki, zimowy relaks. Widać, że dość chyba dobrze są nasączone te płatki, więc będziemy, tak jak Wam mówię, testować. I okienko numer pięć to jest maseczka w płachcie, która ma ze, w swoim składzie niacynamid i kwas hialuronowy. Odświeżenie w zimowej odsłonie, pomaga zmniejszyć zaczerwienienia, wygładzić skórę, sprawia, że skóra wygląda świeżo, jedwabista tkanina idealnie dopasowuje się do twarzy, zapewniając optymalne wchłanianie. Bardzo fajne, w ogóle to jest super pomysł, żeby właśnie w grudniu zrobić sobie taki czas dla siebie na pielęgnację, bo y, mając ten kalendarz, codziennie wyciągając jedną maseczkę bądź płatki pod oczy, po prostu mamy tą, y, mamy tą motywację, że chcemy nam się tą pielęgnację wykonać, a jak nie mamy na przykład czegoś w domu, to wiecie, a nie pójdę do sklepu, nie kupię. A tutaj to jednak jest, więc możemy to cały czas codziennie sobie otwierać i zabierać. I kolejne okienko, to tutaj znowu mamy płatki pod oczy, tym razem w kształcie śnieżynek i w składnikach aktywnych znajdujemy ekstrakt z chabrów i kwas hialuronowy, które mają nawilżać skórę wokół oczu i odświeżać ją. W ogóle też fajny kształt. Myślę, że ten się będzie spoko dopasowywał i są dość duże, więc one nam tutaj też zejdą poniżej oczu. Kolejny numerek, mamy tutaj znowu maseczkę z kwasem hialuronowym i pochodną witaminy C, czyli to, co mieliśmy w okienku numer jeden. Wiem. I kolejna e, płatki pod oczy, kolejne e, okienko, powiedzmy numerek. E, znów te w kształcie gwiazdek z witaminą C i e, kwasem hialuronowym. I kolejne opakowanie maseczki z ekstraktem z malin i z ceramidami. Teraz tak się zastanawiam, skoro z tego sześć, to będę miała to samo cztery razy? Dwa razy? Zobaczymy. Dwa razy. Cztery razy. Nie wiem ile razy. Zobaczymy. I kolejne opakowanie płatków pod oczy z ekstraktem z malin w kształcie choinki. I kolejne okienko, tym razem mamy tutaj maseczkę w płachcie z niacynamidem i kwasem hialuronowym, więc spodziewam się, że zaraz będą płatki w kształcie śnieżynek. I kolejna masę płatki pod oczy z ekstraktem z chabrów i kwasem hialuronowym.
Czyli po prostu mamy tutaj trzy rodzaje y, maseczek i one się powtarzają. Jak widzicie, była już, y, były już jakby dwie y, serie, więc czy wyciągamy to dalej? Pokażę Wam, co tutaj jest do końca, ale jak po dwunastu po prostu wydaje mi się, że no wiem, że kolejnych dwanaście okienek będzie właśnie okienek, maseczek. Będzie takie samo. Słuchajcie, oszczędziłam Wam y, wyciąganie tego kalendarza adwentowego dalej. No i po prostu tak jak Wam powiedziałam, wy, wyjmę po prostu to wszystko i mamy ekstra, i mamy maseczkę w płachcie z kwasem hialuronowym, pochodną witaminy C, płatki pod oczy tego samego rodzaju. Mamy tutaj właśnie ekstrakt z malin, również płatki pod oczy z ekstraktem z malin. Tutaj mamy płatki pod e, płatk, e, maseczkę do twarzy z e, kwasem hialuronowym i niacynamidem. Płatki pod oczy również z ekstraktem z chabrów. No i widzicie, jakby kolejny set taki sam, e, jeśli chodzi o te maseczki, więc tak to się prezentuje. Mamy dwanaście maseczek w płachcie, mamy dwanaście yy, płatków pod oczy. Myślę, że spoko opcja. Tak to wygląda. dwadzieścia cztery produkty. Na co dzień, codziennie możecie sobie, otwierając ten kalendarz w grudniu, robić taką wieczorną przyjemność bądź poranną, w zależności kiedy będziecie go otwierać, bądź kiedy nakładać te kosmetyki. No i codziennie jakby ten kalendarz zadba o Waszą pielęgnację. No bo jakby nie było, nałożenie maseczki w płachcie codziennie naprawdę przez grudzień myślę, że może dać fajne efekty, bycie systematycznym yy, i myślę, że te maseczki naprawdę mogą, mogą coś dobrego zrobić dla Waszej cery, mogą ją spoko nawilżyć, yy, odżywić, a jak wiemy w, w zimie te mrozy i <laughs> wszystkie działania czynników zewnętrznych na skórę nie działają zbyt dobrze, więc jeśli może też macie jakąś kurację retinolem i chcecie yy, takiego ukojenia skóry, no to wtedy myślę, że te maseczki są fajne. Fajnie jest też, nie wiem, jeśli nie chcecie tyle tych maseczek, to się złożyć z jakąś koleżanką na pół. Wiecie, weźmiecie sobie po dwanaście maseczek w płachcie i dwanaście, yy, bo, Boże, sześć maseczek w płachcie i sześć płatków pod oczy. Yy, i też pewnie to zużyjecie, jeśli nie chcecie właśnie yy, takich ilości maseczek, albo możecie sobie to kupić, nie wiem, i komuś podarować połowę. Tutaj już wszystko zależy od Was. Dajcie mi koniecznie znać, czy zainteresował Was ten kalendarz. W ogóle bardzo ładna jest ta grafika, taka mega ym, świąteczna. Myślę, że on jest też fajnie zrobiony. Jak widzicie, mamy tutaj takie okienko, dość minimalistycznie jest zrobione. Mamy tutaj takie okienko i po prostu wyciągamy maseczki na codziennie jedną. Wygląda to fajnie, można to sobie postawić gdzieś na półeczce, na komodzie. I tutaj mamy taki, taką mini szopkę z gwiazdą betlejemską.
Więc koniecznie dajcie mi znać, czy y, upolowałyście ten kalendarz wcześniej, czy może jak pojawił się stacjonarnie, no i co w ogóle o nim myślicie. Y, no i czy chcecie, żebym otwierała kolejne kalendarze, bo nie wiem, czy wiecie, ale mam kalendarz z Sephory, ten największy. Y, I kurczę, zastanawiam się, czy właśnie zostawię sobie go do grudnia, czy y, otworzyć go tutaj razem z Wami, więc koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, czy otwieramy kalendarz z Sephory cały, czy po prostu czekamy do grudnia. I jakie inne kalendarze chcecie, żebym otworzyła. No a ja już Wam y, pokazałam ten, żegnam się z nim, będę na pewno te maseczki używać, więc może na shortsach bądź gdzieś indziej, y, na pewno o nich usłyszycie. Dajcie koniecznie lajka, podpromujcie ten film, jeśli możecie, no i co, widzimy się w kolejnym materiale. Pa, pa!